Cześć, dzień dobry. Energetyka dnia dwunastego października, a to na co warto byśmy zwrócili uwagę, co robić, czego nie robić. Jestem tarocistką Agiatis, pracuję z kartami Tarota, wspieram się niejednokrotnie w prognozach numerologią, łączę te techniki, aby te energetyki dnia nam dały możliwości, ale też i ostrzeżenia. A zatem, jeżeli chodzi o dwunastego października, to tutaj mm, warto zwrócić uwagę mm, na próby odwracania kota ogonem. A warto też zwrócić uwagę na drugą perspektywę. Dzisiaj taka dualność będzie mocno wskazana. Zobacz, czy tę sprawę, o której się wypowiadasz, widzisz i masz z dwóch stron wersję. Zatem jeżeli się dzisiaj za, za kimś bądź przeciwko czemuś opowiadasz, to musisz mieć drugą wersję, bo okazuje się, że bez tej wiedzy może się okazać, że przekłamujesz rzeczywistość. To jest też czas, w którym trzeba postawić granice kłamcom. Jeżeli odkrywasz, że ktoś zmyśla, że ktoś mm, mówi zupełnie inaczej niż było w rzeczywistości, przedstawia tak zwaną swoją prawdę, to jest to czas na postawienie granic, mądrze postawienie granic, aby też nie przyciągać takich ludzi do siebie. Czasami jest tak, że e, opowiadacie, mówicie, ale ja ciągle przyciągam kłamców, ciągle mnie ktoś próbuje naciągnąć. To jest właśnie ten moment, w którym energetycznie stawiając granice, również stawiacie też granice energetycznie tym ludziom, którzy tę energię sobą prezentują, reprezentują i gdzieś tam już nie będziecie w tej przestrzeni też, też widoczni. To też jest czas na to, aby podejmować tak zwane strategiczne decyzje, ale również otworzyć się na zmiany. Zmiany, które mogą się wydarzyć w Was, ale również które możecie przyciągnąć z zewnątrz, bo te zmiany nadchodzą. Jest energetyka transformacji. Ta transformacja a może być dla Ciebie czymś takim, nazwijmy to, kolejnym etapem przejścia z na przykład z poczwarki w motylka. Na przykład, tak? Natomiast, żeby mogła się ona zrealizować, trzeba pewne rzeczy też uporządkować. Zatem stawiamy granice tym osobom, które próbują odwracać kota ogonem, ale również i my robimy porządki, które dają możliwość właśnie nadejścia temu nowemu i nie bać się tych zmian, które się rysują. Będą też inne etapy relacji. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, macie szansę właśnie poznać kogoś do relacji związkowej. Jeżeli jesteście w związku, ten związek będzie miał inny etap. W zależności w jakiej fazie jesteście, w jakiej strukturze, ile sobie wypracowaliście, taki etap Was będzie tutaj dotyczył, czy też dotykał. W historiach zawodowych nie bać się odpowiedzialności, ale również i jeśli jest jakiś problem, to trzeba iść do góry, do samej góry, bo taka jest tutaj informacja energetyczna, że to może być yy, wskazanym wsparciem, że tutaj utrzymacie, otrzymacie pomoc, tu otrzymacie możliwości do właśnie rozwiązania tejże sytuacji. Zatem dzisiaj dosyć dużo takiej weryfikacji się może rysować.
Co prawda dwunastego październik jest to sobota, natomiast czasem jest tak, że możemy kwestie pewne poruszyć, czy też rozpocząć proces realizacji właśnie w sobotę, bo nie wszyscy oczywiście pracują w sobotę, ale gro ludzi jednak tę pracę wykonuje. Życzę Wam e, dobrego dnia, no i oczywiście tych transformacji, które będą dla Was tym aspektem mocno rozwijającym.